Witam wszystkich. Odpowietrzanie przy użyciu maszyny ATE. Nawet nie wkładam tego zbiornika. Postawione jest na dwa wary. Układ odpowietrzony, w sensie podłączenia. Samochód na podnośniku już. Teraz pokażę Wam, jak to wygląda. Tutaj odkręcamy. No i maszyna już zmienia pracę, dźwięk. No i tak to wygląda. Zawieszam sobie tylko zbiornik. Odpowietrznik odkręcam lub zakręcam. No i maszyna już pracuje inaczej przy zakręconym. Że tak to cała filozofia i cały proces wygląda. Każde jedno koło. No i później kończymy. Zdejmujemy wszystko na dół, czyli zbiorniczek. Odkręcamy od góry pokrywkę i to praktycznie tyle.